Mówi się, że sen to najlepszy kosmetyk. I faktycznie chyba nie można się z tym nie zgodzić, chociaż w tym przypadku dużo ważniejszy jest aspekt zdrowotny. Sen przede wszystkim jest niezbędny do zachowania zdrowego ciała i umysłu i raczej każdemu powinno zależeć na tym, by był jak najbardziej jakościowy. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że czasy, w których żyjemy, nasz tryb życia, no niekoniecznie temu sprzyja. Stres, zmęczenie, używki, godziny spędzone przed ekranami, no i mamy prosty sposób na bezsenność. Ja sama kiedyś miałam problemy ze snem i co prawda było to już wiele, wiele lat temu, no ale pamiętam, jak przewracałam się z boku na bok, właśnie nie mogąc zasnąć, a na drugi dzień trzeba było iść do szkoły, więc też wiem, jak to było stresujące i irytujące, i denerwujące, i męczące. Także łączę się w bólu z każdym, kto jest teraz w takiej sytuacji. Ja na szczęście w tym momencie nie mam jakichś większych problemów z zasypianiem. Wiadomo, od czasu do czasu się zdarza, ale zdarza się zazwyczaj wtedy, kiedy zaniedbam którąś z tych spraw, o których będę dzisiaj mówić. Przez lata próbowałam różnych rzeczy i dzisiaj mam kilka, nawet kilkanaście takich trików, które pomagają mi po pierwsze szybciej zasypiać, a po drugie sprawiają, że ten mój sen jest głębszy, a też przez to bardziej jakościowy. I też te sposoby są naprawdę bardzo łatwe, być może nawet część z nich znacie. Od dzisiaj możecie już nawet wprowadzić kilka z nich. Wiadomo, nie wszystkie naraz, nie musicie też w ogóle wszystkich wprowadzać, tylko po prostu sobie wybrać to, co będzie Wam najbardziej odpowiadało i testować, co się sprawdzi, co się nie sprawdzi. I też polecam nie poddawać się po pierwszej nieudanej próbie, bo wiadomo, że nasz organizm też potrzebuje czasu, potrzebuje przywyknąć do tego nowego trybu, do tych nowości. Także cierpliwości, a teraz zapraszam Was do oglądania. Książki Śpij, jedz i ruszaj się dowiedziałam się, że dla naszego organizmu bardzo ważna jest regularność snu. Warto stworzyć sobie rutynę senną, czyli mieć taki stały harmonogram godzin snu i każdego dnia chodzić spać i budzić się o tej samej porze, włączając w to weekend. Czytałam, że nawet dwugodzinna różnica, na przykład spanie dłużej w niedzielny poranek, może być dla ciała tak samo odczuwalna jak jetlag. Dlatego warto kłaść się do łóżka i wstawać zgodnie z rytmem okołodobowym, dlatego że to on wskazuje nam, kiedy powinniśmy spać, a kiedy powinniśmy być aktywni. Jest on ściśle połączony z wydzielaniem melatoniny, czyli hormonu snu w naszym organizmie i taka najbardziej optymalna pora, kiedy powinniśmy iść spać, właśnie zgodnie z tym rytmem okołodobowym, jest między godziną 21 a 22:30. Kiedy przegapimy to okno, powiedzmy, to wtedy nasz organizm zaczyna wytwarzać kortyzol, który nas pobudza i nie pozwala zasnąć. Także ja polecam nie chodzić spać później niż do 22:30, a po przebudzeniu rano od razu wstać, odsłonić rolety, otworzyć okno, wpuścić trochę świeżego powietrza i światła, bo to zresetuje Wasz zegar biologiczny. Wiem, że to dosyć oklepane, bo każdy chyba o tym mówi, no ale nie bez powodu, tak? Ruch to jest coś totalnie niezbędnego w naszym życiu, dlatego że sprzyja nie tylko utrzymaniu naszej kondycji fizycznej, ale też psychicznej, co ma oczywiście bardzo duży wpływ na jakość naszego snu. A to dlatego, że regularne ćwiczenia zmniejszają poziom stresu i niepokoju, które są oczywiście największymi winowajcami złego snu. Jednak nie martwcie się, to nie musi być nic wymagającego, nic długiego. Tak naprawdę każdy ruch będzie dobry.
Wystarczy, że 30 minut, 5 razy w tygodniu sobie będziecie coś tam robić, żeby rozruszać to Wasze ciało. To może być joga, to może być spacer, chodzenie po schodach, to może być bieganie, nie wiem, jazda na rowerze, cokolwiek lubicie, nawet, nie wiem, zabawa z dziećmi jakaś taka ruchoma. Możecie sobie, nie wiem, na PlayStation czy tam na Xboxie coś tam włączyć, wiecie, te tam tańce czy jakieś takie gry i po prostu sobie się przez zabawę też poruszać. No, znajdźcie coś takiego dla siebie, bo ja wiem, że czasem trudno jest, czasem się nie chce, mi samej czasem się nie chce, ale jednak warto, dlatego że to po prostu zaprocentuje. Nie tylko będziecie się czuć lepiej fizycznie, psychicznie, ale też na pewno na tym zyska jakość waszego snu. Sypialnia powinna być taką naszą oazą, powinniśmy w niej móc się uspokoić, wyciszyć, zrelaksować, odstresować. No i w związku z tym powinniśmy sobie stworzyć ku temu warunki. U mnie takim must have'em są oczywiście zasłonięte okna, no po prostu musi być ciemno, odpowiednia temperatura, nawilżone powietrze i do tego używam nawilżacza, plus dodaję do niego kilka kropel olejku lawendowego, który też właśnie działa dobrze na sen. Przyjemna, oddychająca pościel i na koniec też oczywiście uporządkowana, niezagracona przestrzeń, no ponieważ wizualny bałagan może łatwo przekształcić się w bałagan psychiczny, co znowu może utrudnić nam zasypianie. Przeglądanie telefonu przed zaśnięciem nie jest zbyt dobrym pomysłem, o ile chcemy zasnąć szybko. I ja tutaj przyznaję, samej mi się to zdarza, więc jakby potwierdzam na własnym przykładzie. Pierwszym takim najważniejszym problemem jest tutaj światło niebieskie, które jest emitowane przez nasze urządzenia elektroniczne. Czyli przeglądamy sobie telefon i to światło niebieskie na nas promieniuje, a ono hamuje wytwarzanie melatoniny, czyli hormonu snu, o którym już wcześniej wspominałam, który pomaga nam zasypiać. Kolejnym problemem jest to, że urządzenia elektroniczne, takie jak telefon, komputer, powodują nadmierną stymulację naszego mózgu, co może wyzwalać uwalnianie się adrenaliny i kortyzolu, przez co będziemy po prostu rozbudzeni i niespokojni. Dlatego najlepiej ograniczyć korzystanie z tego typu urządzeń co najmniej godzinę przed zaśnięciem, albo i nawet dużo wcześniej, jeżeli macie taką możliwość. Jeżeli natomiast nie macie i musicie skorzystać z telefonu, czy tam z komputera, nie wiem, pracować musicie, czy coś takiego, no to korzystajcie z tego trybu nocnego, który redukuje światło niebieskie. Kofeina, późne posiłki, alkohol, ćwiczenia. Wiem, to ostatnie być może Was trochę zdziwiło, ale tak, ćwiczenia przed snem nie są wskazane, dlatego że one pobudzają nasze ciało, które przed snem powinno się raczej uspokajać. Jeśli chodzi o resztę wymienionych rzeczy, to po pierwsze kofeina, podobnie jak ekspozycja na światło, hamuje naturalną produkcję melatoniny przez organizm i utrzymuje się w nim od 6 do 8 godzin, co oznacza, że ostatnią porcję kawy powinniśmy wypić do godziny 14.
Późne posiłki też nie sprzyjają dobrej jakości snu. Spożywanie dużego posiłku lub słodkiej przekąski późnym wieczorem może spowodować spadek cukru we krwi i pobudkę w środku nocy, dlatego warto zadbać o zbilansowaną dietę. I na koniec alkohol, który negatywnie wpływa na fazę REM i również z jego powodu możemy się wybudzić w środku nocy. Czytałam, że zanim wchłonie się jeden drink, musi minąć około 1 godzina, czyli 3 drinki 3 godziny przed snem. Melatonina i olejki CBD to są naturalne substancje wspomagające sen. Ja sama regularnie stosuję olejek CBD, który wycisza i uspokaja ciało oraz umysł. Stosując go regularnie przez dłuższy czas można zauważyć pozytywne rezultaty. Jeśli chodzi o melatoninę natomiast, no to sprawdzi się też bardzo dobrze podczas podróży i zmian stref czasowych. Ułatwi uregulowanie snu i dostosowanie się do nowych warunków. Jak już jestem przy tym temacie takich naturalnych substancji, no to myślę, że też nie zaszkodzi wypróbować takie herbatki ziołowe, po prostu zioła, dlatego że mają one naprawdę niesamowite właściwości i często są niedoceniane, a do tego są też bardzo tanie. Te, które szczególnie wpływają na sen, to melisa, lawenda, waleriana oraz chmiel. Polecam poczytać o ich właściwościach i wybrać coś odpowiedniego dla siebie. Otwórzcie okno, przewietrzcie sypialnię, a jeszcze lepiej połączcie to z punktem drugim, czyli zażyjcie trochę ruchu i wyjdźcie na spacer. Codzienna dawka ruchu plus świeże powietrze, które dotlenia organizm i ułatwia szybsze zasypianie. Mi nawet po krótkim spacerze śpi się dużo lepiej i jest to coś zwłaszcza dla tych osób, które większość dnia spędzają zamknięci w czterech ścianach, czyli tak naprawdę większość z nas. Po całym dniu pełnym pracy, obowiązków często mamy już dosyć, nie potrafimy się skupić, nasze myśli gdzieś tam sobie uciekają i medytacja jest tym, co sprowadzi nas do teraźniejszości, do naszego oddechu, do naszego ciała i może być naprawdę jednym z takich najważniejszych, najbardziej skutecznych narzędzi właśnie w walce z bezsennością. Badania pokazują, że medytacja nie tylko poprawia grubość kory mózgowej i wzmacnia obszary mózgu stymulujące REM, ale także pomaga w naturalny sposób zwiększyć produkcję melatoniny w naszym organizmie, co w dłuższej perspektywie jest dużo lepsze niż suplementacja. Samodzielna medytacja może być zwłaszcza na początku dosyć trudna, dlatego polecam medytację prowadzoną. Ja korzystam z aplikacji Calm. Jeżeli przebywanie w naturze i wsłuchiwanie się w jej dźwięki Was uspokaja i relaksuje tak jak mnie, no to być może ten sposób przypadnie Wam do gustu. Po położeniu się do łóżka włączcie na przykład na Spotify któryś z dostępnych dźwięków natury, taki jak padający deszcz, płynąca rzeka, szum drzew albo na przykład łąki. I wybierzcie to, co jest najprzyjemniejsze dla Waszego ucha i zrelaksujcie się. Ja na przykład bardzo lubię słuchać takich delikatnie opadających na liście kropli deszczu. No naprawdę można odpłynąć. Co może być przyjemniejsze od gorącej, odprężającej kąpieli? No chyba niewiele rzeczy. Dla mnie najlepsza to jest ta aromatyczna z dodatkiem olejków eterycznych, na przykład lawendowego albo rumiankowego, z dodatkiem soli, która jest bogata w różne minerały, które też dobrze działają na nasze ciało. Taka kąpiel pomaga rozluźnić mięśnie, no i też obniżyć poziom stresu. A wracając do tematu olejków, to takim najpopularniejszym i najczęściej używanym olejkiem eterycznym na świecie jest właśnie Lawendowy i wąchanie go podczas kąpieli działa uspokajająco na nasz układ nerwowy i zmniejsza niepokój oraz stres. Natomiast olejek rumiankowy działa podobnie do picia herbaty rumiankowej, czyli dodanie kilku kropel do kąpieli sprawi, że poczujemy się zrelaksowani, spokojni i cudownie senni. Nadaktywny mózg jest jednym z głównych czynników zakłócających nasz sen, dlatego warto jeszcze przed pójściem do łóżka go nieco uspokoić. Uwolnijcie wasze głowy od natłoku myśli, przelewając je na papier. Miejcie pod ręką jakiś notes lub dziennik, jeśli czujecie taką potrzebę, użyjcie go przed pójściem spać. Również kiedy obudzicie się w środku nocy i jakaś myśl nie będzie dawała Wam zasnąć, no to też możecie ją zapisać. To jest taki dobry sposób na chwilowy reset. Rano będziecie mogli do niej wrócić i przemyśleć na spokojnie. Jeśli macie problem z jakością Waszego snu, no to też warto sprawdzić, na czym śpicie. Czy poduszka, której używacie, nie jest za duża, za mała, za miękka, za twarda, bo wiadomo, że to wszystko ma wpływ na to, jak potem się budzimy, czy nie mamy jakichś bólów w karku, w szyi. Ja powiem Wam, że przetestowałam różne poduszki, spałam na dużej, na małej, na średniej, na ortopedycznej. Ortopedyczną ostatecznie oddałam mężowi, bo była dla mnie za wysoka. Aktualnie śpię na takiej, powiedzmy, średniej wielkości, poduszce dosyć miękkiej, ale ja taką lubię, dlatego że ja lubię sobie ją tak dopasować, żeby moja szyja była jak najprostsza w czasie snu, żeby nie była tak, nie była tak, wiecie, o co chodzi, bo potem właśnie budzimy się tacy pokrzywieni, gdzieś tam obolali. Na pewno będę testować inne też poduszki. Chciałabym przetestować jakąś taką specjalistyczną, powiedzmy taką ortopedyczną, która fajnie się dopasowuje do głowy. Więc jeżeli znacie jakieś takie właśnie firmy, które produkują poduszki ortopedyczne, takie bardziej specjalistyczne, to dajcie znać w komentarzach. No i na koniec zostawiłam taki mój niezbędnik, nasenny niezbędnik, czyli stopery i opaska na oczy. Ja dosłownie nie potrafię już bez tego zasnąć i wiem, że to nie jest do końca dobre, zwłaszcza te stopery, no ale słuchajcie, ja lubię się po prostu odciąć od świata zewnętrznego, mieć ciszę, spokój, mieć po prostu nicość przed oczami, ciemność i wtedy dobrze mi się śpi. Ja jestem nadwrażliwa na takie właśnie dźwięki typu głośne oddychanie, chrapanie, co mojemu mężowi czasem się zdarza, więc nie potrafię zasnąć po prostu bez tych stoperów i bez tej opaski, bo czuję się jakoś tak łyso, nie wiem, czuję się taka odkryta wtedy, jakkolwiek to brzmi, no ale tak już mam. Także wypróbujcie, jeżeli też macie właśnie problem z dźwiękami, z tym, że Wam jest trochę za jasno. Na początku wiadomo, może być trochę niekomfortowo, bo nałożycie sobie coś na głowę, no to wiadomo, że to czujecie, ale powiem Wam, że z czasem po prostu przyzwyczajacie się i kompletnie tego nie czuć. Ja polecam, jeżeli już macie jakąś opaskę, to taką, która nie będzie miała takiej mocnej gumki, a jeżeli ma, to po prostu ją spróbujcie sobie trochę porozciągać, żeby ona tak tylko lekko nachodziła na Waszą głowę. U mnie się to sprawdza. Ale nie mogę też na koniec nie wspomnieć o tym, że jeżeli cierpicie na taką chroniczną bezsenność i żadne z takich, powiedzmy, że domowych sposobów nie działa, to Uważam, że najlepiej skonsultować to z lekarzem, bo bezsenność to jest taka przypadłość, która może mieć podłoże psychiczne i terapia może okazać się być bardzo, bardzo pomocna. Także jeżeli macie tego typu problemy, to nie zamykajcie się na takie rozwiązania, bo naprawdę pójście na terapię to nie jest wstyd, absolutnie, to jest wręcz powód do dumy, że chcemy sobie sami pomóc i jesteśmy na tyle silni i odważni, że to robimy. Więc to jest jak najbardziej powód do tego, żeby się cieszyć i być z siebie zadowolonym, a nie wstydzić przed innymi ludźmi. Dajcie też znać w komentarzach, jeżeli Wy macie jakieś sposoby, które Wam pomagają właśnie w takich okresach bezsenności, co Wy robicie, być może skorzystamy. Jeżeli film się Wam podobał, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Wash me in the water. Cleanse me in the mercy of your love. I need a heavenly touch. 'Cause I'll be backsliding.